Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Dawid Nachajowski. Witam Państwa z Parlamentu Europejskiego w Strasburgu. Drodzy widzowie telewizji Trwam, w tym odcinku porozmawiamy na temat zakończonej debaty o Polsce oraz przyjętej rezolucji w Parlamencie Europejskim. Dyskutowano tutaj w Strasburgu na temat spraw polskich, węgierskich, czeskich, ale Parlament Europejski nie zdecydował się podjąć debaty na temat Francji. Witam serdecznie w studiu panów posłów Parlamentu Europejskiego, były wicemarszałek Senatu i były wiceprzewodniczący Europarlamentu Adam Bielan. Szczęść Boże, poseł Parlamentu Europejskiego, były wiceprzewodniczący Parlamentu Europejskiego, deputowany Europarlamentu Ryszard Czarnecki. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam redaktorze, witam telewidzów.
Panie marszałku, jak pan ocenia poziom tej debaty? Pan jest wieloletnim posłem do Parlamentu Europejskiego, nie tylko ta kadencja, ale jeszcze wcześniej się spotkaliśmy. Czy na przykład można się wiele nauczyć z takiej debaty? Bo speeche przygotowane wcześniej, wybrzmiało to, że nie ma argumentów za wiele, aby wyciągnąć sedno ze sprawy.
Przede wszystkim naszym widzom należy się informacja, że rezolucja, którą podejmuje Parlament Europejski, jest całkowicie bezwartościowa, jest niewiążąca dla innych organów Unii Europejskiej, zarówno dla Komisji Europejskiej, tym bardziej dla Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Była to całkowita strata czasu. Unia Europejską toczy w tej chwili mnóstwo problemów. Za kilkanaście dni dojdzie do historycznego wydarzenia. Po raz pierwszy jakikolwiek kraj opuści Unię Europejską, czyli dojdzie do Brexitu. Wielka Brytania wystąpi ze struktur unijnych. Tymczasem parlamentarzyści europejscy debatują na temat Polski, debatują na temat Węgier, debatują na temat Czech.
Takie
I ten klucz, oczywiście, ale ten klucz geograficzny nie jest przypadkowy. Atakuje się kraje z regionu Europy Środkowo-Wschodniej, kraje, które, mówiąc kolokwialnie, postawiły się w kilku ważnych kwestiach, choćby kwestiach personalnych. Pamiętamy rozstrzygnięcia dotyczące tego, kto będzie szefem Komisji Europejskiej, kto będzie szefem unijnej dyplomacji, kto będzie szefem Rady Europejskiej. Grupa Wyszehradzka zablokowała choćby kandydaturę pana Fransa Timmermansa i w tej chwili te kraje są na takiej ławeczce, oślej ławeczce, gdzie się je atakuje. Tymczasem skandaliczne rzeczy obserwujemy tutaj, we Francji. Rozmawiamy dzisiaj w Strasburgu. To tutaj we Francji kilkanaście dni temu na protestujących prawników wysłano policję, pałowano, mówiąc kolokwialnie, tych ludzi. W tym samym czasie demonstrowali w Polsce sędziowie, nikomu się nic nie stało, chociaż uważam, że wychodzenie na ulicę przez osoby, które pełnią funkcję sędziego, jest naruszeniem prawa, bo sędziowie muszą, i to wynika wprost z konstytucji, być całkowicie bezstronni politycznie, a wiemy, że te demonstracje były przygotowywane przez polityków opozycji. Krótko mówiąc, całkowita strata czasu. Unia ma dużo ważniejsze problemy. Skończyło się tak, jak przewidywaliśmy, na wymianie ciosów pomiędzy posłami z Polski, z różnych opcji politycznych. Mam nadzieję, że w końcu nasi koledzy z Platformy, z PSL-u, z SLD, z Lewicy dojdą do wniosku, że Polacy w kraju nie chcą oglądać ludzi, których wybrali, którzy okładają się tutaj ciosami, zamiast zajmować się poważnymi problemami, które są w Unii Europejskiej.
Tak się składa, panie przewodniczący, że wiele razy pan zabierał głos, mając na uwadze sprawy polskie w Polsce, ale też w Parlamencie Europejskim obserwuje pan od lat to, co się dzieje, bo to nie jest pierwsza debata o Polsce. Ja jestem ciekaw, czy gdyby takie debaty odbywały się w trybie in camera, to byłyby organizowane tak często. Fakt faktem, Parlament Europejski ma to do siebie, że można włączyć przez internet i słuchać, potem ściągnąć wystąpienia i nagłośnić. Ale gdyby to było in camera, pana zdaniem również mielibyśmy kolejną debatę?
Wytłumaczmy, że in camera to spotkanie zamknięte, bez obecności dziennikarzy, nawet bez obecności osób pracujących w parlamencie.
Tak.
Oczywiście nie. Tutaj w gruncie rzeczy chodzi o pokazanie takiego politycznego, medialnego ataku, presji na Polskę, ale w gruncie rzeczy tak naprawdę nie chodzi o kwestię sądów w Polsce, tak jak nie chodziło o Trybunał Konstytucyjny i Kornika Drukarza, i Puszczę Białowieską, jak nie chodziło o kwestię mediów, niezależności mediów w Polsce. To są wszystko preteksty. Preteksty dla tej starej Unii, dla dawnej EWG, dla dawnej piętnastki, a zwłaszcza tych największych krajów, które coraz bardziej postrzegają Polskę, zwłaszcza Polskę jako największy kraj regionu, a także inne państwa Europy Środkowo-Wschodniej, jako potencjalne z czasem, a w niektórych branżach już teraz, no, zagrożenie czy konkurencję gospodarczą. Jeżeli słyszymy te argumenty, pseudoargumenty, że trzeba przymusić Polskę do osiągnięcia pewnych standardów w zakresie transformacji energetycznej, neutralności klimatycznej, to przecież jest to kwestia ograniczenia konkurencyjności polskiej gospodarki. I podobnie tutaj te ataki na Polskę służą temu, żeby na przykład inwestorzy zagraniczni, no, zniechęceni tą atmosferą medialną, polityczną wokół Polski, w Polsce nie inwestowali. Jak nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o pieniądze i to trzeba powiedzieć bardzo jasno i szczerze. To jest kwestia właśnie zmniejszania konkurencyjności Polski, innych krajów naszego regionu. Nie przypadkiem Polska jest szósty kwartał z rzędu liderem, gdy chodzi o kraje Unii Europejskiej w zakresie wzrostu PKB per capita na głowę mieszkańca. I dlatego, ponieważ tak nam dobrze idzie gospodarczo, już wyprzedziliśmy Grecję, teraz wyprzedzamy Portugalię, gdy chodzi o PKB na głowę mieszkańca, to dlatego trzeba tą Polskę ustawić do kąta.
Niech tłumaczy, że nie jest wielbłądem, niech tym się zajmie, a nie dalszym wzrostem gospodarczym.
Nawiązując do tego, co pan powiedział, panie pośle, panowie pełnili funkcję wiceprzewodniczącego Parlamentu Europejskiego i znają procedury. Czy pan się ze mną zgadza na przykład, że można byłoby tylko wysłać te oświadczenia Rady i Komisji, które zostały zaprezentowane w Parlamencie Europejskim, do Komisji LIBE, oczywiście z załącznikiem do wglądu wszystkich posłów do Parlamentu Europejskiego, bez takiej debaty nagłośnionej w mediach? I teraz, czy na przykład to, co pan powiedział, że to nie ma większego znaczenia pod kątem prawnym, bo o to panu chodziło, prawda, taka rezolucja. Tak. Ale ostatni zapis w tej rezolucji jest, że jednak ten dokument trafia na przykład do prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudy i wiadomo, że prezydent nie zawsze musi mieć takie samo zdanie jak przedstawiciele wymiaru sprawiedliwości w Polsce. Może sobie wziąć, przeczytać i wyciągnąć własne wnioski. Jak pan do tego podchodzi?
Ja myślę, że to jest swego rodzaju rytuał. Jak tylko opozycji coś nie wychodzi w Polsce, jak przegrywa wybory, przecież kuriozum tej sytuacji polega na tym, że właśnie mieliśmy serię kolejnych wyborów w 2019 roku, wyborów, które zakończyły się historycznym zwycięstwem. 45% ponad w wyborach europejskich, w których pan poseł i ja braliśmy udział. To jest najwyższy wynik poparcia dla jakiejkolwiek formacji w jakichkolwiek demokratycznych wyborach w Polsce. Później ponad 43% w wyborach do Sejmu, więc olbrzymi mandat społeczny, olbrzymi mandat polityczny dla naszego obozu również do reformowania wymiaru sprawiedliwości. Jednocześnie, co jeszcze tutaj nie padło, ale musimy to przypominać, traktaty wprost europejskie mówią, że państwa członkowskie mają suwerenność w zakresie, czyli same decydują, jak ich wymiar sprawiedliwości ma być ukształtowany. Żaden zapis traktatów europejskich nie pozwala instytucjom europejskim, Komisji Europejskiej, Parlamentu Europejskiego dyktować Polsce, czy Francji, czy Hiszpanii, w jaki sposób ma wybierać na przykład sędziów. Mamy w Unii Europejskiej sędziów wybieranych wprost przez polityków, wprost przez rządy, a nam się zarzuca, że Krajowa Rada Sądownictwa, która jest wybierana przez posłów mających mandat społeczny, jest ciałem upolitycznionym. No naprawdę absurdalne argumenty. Natomiast wracając wprost do pana pytania, tak, uważam, że tego rodzaju formuły to są formuły polityczne, bez realnego znaczenia, ale po to, żeby właśnie móc się pochwalić gdzieś tam w jakichś kręgach tutaj w brukselskich, że polski rząd jest napiętnowany.
Tak jak zauważyliśmy, dwutorowo przebiega ta dyskusja, mając na uwadze argumenty i kontrargumenty w Parlamencie Europejskim. Tytuł debaty się czyta dotycząca Polski, mając na uwadze wysłuchania w myśl artykułu 7 Traktatu z Lizbony ustęp 1, który nawiązuje bezpośrednio do artykułu 2, w którym jest mowa o równości, wolności, demokracji i państwie prawnym. I właśnie to ostatnie interpretowane na różny sposób widać w Parlamencie Europejskim przez europosłów. W Polsce mamy przecież Sejm, Senat, wolne media, sądy, które w myśl argumentów polityków Prawa i Sprawiedliwości są niezawisłe, niezależne i mamy kontrargumenty, jeżeli chodzi o Izbę Sądu Najwyższego, dyscyplinarną. Nawet delegacja sędziów przyjechała do Europarlamentu. Jest dwutorowa dyskusja. Co pan na ten temat sądzi?
Przede wszystkim trzeba powiedzieć bardzo wyraźnie, że Gdy chodzi o protesty sędziów w Polsce, no to wziął w nich udział, nie wiem, procent sędziów może, czy trochę więcej niż 1% sędziów wszystkich w Polsce. Mam wrażenie, że w Polsce toczy się spór między prawnikami, między sędziami, między ludźmi z wymiaru sprawiedliwości. Ja nie jestem prawnikiem, ja tylko mogę powiedzieć, że Polska ma pełne suwerenne prawo. Korzystamy tutaj z traktatów lizbońskich, o którym mówił pan przewodniczący Bielan. Kształtujemy swój wymiar sprawiedliwości tak, jak chcemy, ale co mi się nie podoba, to ta hipokryzja unijna, bo przecież to, co jest zawarte w ustawach dotyczących wymiaru sprawiedliwości w naszym kraju, które przeszły przez polski parlament, zostały podpisane przez prezydenta, to są sformułowania często żywcem wyjęte z ustawodawstwa niemieckiego, francuskiego, holenderskiego, hiszpańskiego i tam to nie budzi żadnych problemów. Jeżeli w tej chwili prezydent Francji Emmanuel Macron zgłasza inicjatywę zwiększenia roli prezydenta Republiki Francuskiej, gdy chodzi o powoływanie, wskazywanie sędziów, to to nie budzi żadnej reakcji ze strony Unii Europejskiej. Tutaj wyraźnie widać te podwójne standardy. To jest żywcem wypisz, wymaluj. Skoro Wielka Brytania w tym miesiącu opuszcza Unię Europejską, to powołam się na brytyjskiego pisarza, zresztą lewicowego, George'a Orwella, który napisał taką powieść Folwark Zwierzęcy, gdzie folwarkiem rządzą skądinąd świnie i jest takie hasło, że są zwierzęta równe i równiejsze. Mam takie wrażenie, że w Unii Europejskiej są równiejsze zwierzęta w postaci Francji, Niemiec i największych krajów, że im wolno, a innym państwom nie wolno. I to zarówno gdy chodzi o wymiar sprawiedliwości, jak gdy chodzi o kwestie gospodarcze. No bo przecież, zostawmy Polskę na chwileczkę, jeżeli na przykład oskarżano i karano Portugalię czy Włochy, kiedy rządził tam rząd eurosceptyczny, za przekraczanie deficytu budżetowego, owszem, karano, ale nie karano Francji, która przez lata przekraczała ten deficyt budżetowy. Juncker zapytany o to przewodniczący Komisji Europejskiej odpowiedział, a bo to Francja. I na tym polega problem, że tutaj stosuje się podwójne miary. To jest oczywiście bardzo niesprawiedliwe, ale jeżeli ludzie to widzą, dostrzega to coraz więcej społeczeństw, no to będzie rósł eurosceptycyzm w Europie. Jedną z przyczyn opuszczenia Unii Europejskiej przez Wielką Brytanię jest to, że Brytyjczycy mieli dosyć właśnie takiej hipokryzji unijnej, takich podwójnych standardów.
Podjęli sami decyzję Brytyjczycy, tutaj ludzie będą to szanować.
Tak, ale mam wrażenie, że ta elita unijna niczego się nie nauczyła po tym Brexicie. Bo to nie tylko kwestia braku odpowiedzialności polityków brytyjskich, a także odpowiedzialność Unii Europejskiej, także przewodniczącego Tuska, który prowadził te negocjacje, że doszło do tego Brexitu, bo społeczeństwo brytyjskie odbierało Unię jako Strukturę bardzo arogancką, która patrzy z góry na społeczeństwa, w tym wypadku społeczeństwo brytyjskie.
Teraz jest nowa, prawda, Komisja Europejska.
Unia tej lekcji nie odrobiła i dalej powtarza te same błędy, na przykład teraz wobec Polski.
Też mając na uwadze to, co się dzieje w Parlamencie Europejskim co sesję w Strasburgu, bo to nie jest tak, że o państwie prawnym dyskutuje się raz na jakiś czas i bierze się tylko Polskę na widelec. Nie, no przecież co sesję, weźmy projekt porządku dziennego, w czwartek są debaty nad przypadkami łamania praw człowieka, zasad demokracji i państwa prawa. Tylko to są debaty na temat krajów, które nie należą do Unii Europejskiej. Panowie zabieraliście wiele razy głos na ten temat. Nigeria, Burundi podczas tej sesji na przykład. Czy należy to, o czym pan poseł Czarnecki powiedział, czy należy prawnikom pozostawić tę dyskusję, jeżeli chodzi o to, co dzieje się z wymiarem sprawiedliwości w Polsce? Czy europosłowie są w ogóle do tego potrzebni w parlamencie? Polscy, zagraniczni?
Przypomnijmy naszym widzom, rząd Zjednoczonej Prawicy nie chce zrobić niczego innego, jeśli chodzi o reformę wymiaru sprawiedliwości, poza tym, żeby na kształt wymiaru sprawiedliwości miało wpływ społeczeństwo. Każdy, kto prowadzi aktywne biuro posła, senatora, ja to prowadzę od lat, doskonale wie, każdy polityk wie, że 70-80% spraw, z którymi zwracają się do nas nasi wyborcy, to są sprawy właśnie niesprawiedliwych wyroków. I mamy sytuację, w której ci prawnicy, ta kasta, jak sama siebie nazywa, sędziowie, są wyłączeni z jakiejkolwiek kontroli społecznej, nie podlegają jakimkolwiek zewnętrznym decyzjom, a jednocześnie czują się całkowicie bezkarni. Znamy skandaliczne przypadki, w których sądy dyscyplinarne uniewinniały, czy w ogóle nie pozwalały sądzić sędziów złapanych na gorącym uczynku, czy podczas jazdy pod wpływem alkoholu, czy wręcz na jakichś kradzieżach. Zgadzam się jednocześnie z tym, co powiedział pan przewodniczący Czarnecki. Nikt nie robi tyle dla wzrostu tendencji nastrojów eurosceptycznych, co właśnie politycy opozycji, którzy organizują te rytualne, można powiedzieć, co kwartał debaty w Parlamencie Europejskim, bo Polacy mają swój rozum i widzą, że rząd, który świeżo co uzyskał ich mandat, mandat demokratyczny w wyborach, jest atakowany zgodnie z tą doktryną Grzegorza Schetyny sformułowaną na początku roku 2016, czyli zagranica i ulica. Będziemy walczyć z tym rządem za pomocą manifestacji ulicznych, jak wiemy, one są coraz mniej liczne, a z drugiej strony za pomocą nacisków zewnętrznych. Będziemy wykorzystywać instytucje unijne. No ale jeżeli Polacy widzą, że te instytucje są wykorzystywane do wewnętrznych sporów polskich, prawda, że opozycja, która nie potrafi wygrać wybory, przegrywa kolejne wybory z rzędu, wykorzystuje Parlament Europejski, wykorzystuje Komisję Europejską do nacisków i do rozgrywek politycznych, no to mogą taką Unię w pewnym momencie zacząć odrzucać. Więc myślę, że opozycja bawi się tutaj zapałkami. Z tego może być naprawdę w przyszłości Bardzo wiele problemów.
Też mamy różnego rodzaju komentarze w Brukseli, nie tylko z ust polskich płynące, ale z zagranicznych. Na przykład ja zostałem zapytany, co się z twoim krajem dzieje przez obywatela Unii Europejskiej, nie polskiego pochodzenia. Czy jest naprawdę tak źle? Proszę mi wyjaśnić, bo oglądam tutaj dwutorowo prowadzoną dyskusję w Parlamencie Europejskim. Jak to jest? Komisja Wenecka tak mówi, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, to oni nie mają racji, tylko u was partia rządząca ma rację. Jakby pan odpowiedział na takie pytanie? To są sprawy, które są z życia codziennego wzięte w Brukseli.
Odpowiedziałbym bardzo krótko. Demokracja. Trzeba tłumaczyć, że Polacy chcą tego rządu. Po raz szósty z rzędu Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory, poczynając od wyborów samorządowych w 2014 roku, potem raz prezydenckie, mam nadzieję, że niedługo kolejny raz, dwukrotnie wybory parlamentarne, kolejne wybory samorządowe, wybory europejskie po raz pierwszy w historii, a dlatego, że między innymi dlatego, że Polacy chcą zamiany wymiaru niesprawiedliwości na wymiar sprawiedliwości. Jeżeli w tej chwili 80% Polaków chce reformy wymiaru sprawiedliwości, to duża część tych ludzi głosuje właśnie na Prawo i Sprawiedliwość. A więc należy tutaj pańskim kolegom tłumaczyć, że to jest kwestia demokracji.
Ale też, panie przewodniczący,
To Polacy, nie polski rząd, Polacy chcą, czyli jeżeli nie działa,
tylko to na nich nie działa. To na nich nie działa. To na nich nie działa, dlatego że odpowiadają, wielu liderów było wybranych w sposób demokratyczny, ale to nie usprawiedliwia ich do tego, aby łamać konstytucję na przykład. Takie są na przykład argumenty, prawda?
tak, no tylko trzeba opowiadać spokojnie, że my konstytucji nie łamiemy, że my mamy Trybunał Konstytucyjny, a w Holandii tego Trybunału Konstytucyjnego nie ma, co nie oburza Komisji Europejskiej, że w Luksemburgu Trybunał Konstytucyjny zlikwidowano, co nie oburza Komisji Europejskiej. Trzeba pokazywać, że w Polsce zapisy prawa są identyczne, gdy chodzi o wymiar sprawiedliwości, jak w krajach Europy Zachodniej, gdzie nie budzą wątpliwości Brukseli. Co więcej, wpływ polityków na wybór sędziów, na przykład w Republice Federalnej Niemiec, na szczeblu krajów związkowych, czyli landów federalnym, jest większy niż w Polsce. Wybór sędziów w Austrii tak samo zależy od polityków i możemy tu podać przykłady kolejnych krajów. W Republice Czeskiej sędziów wskazuje minister sprawiedliwości. I to też nie budziło przynajmniej do tej pory jakichś obaw. Jeszcze raz podkreślam, to są podwójne standardy, podwójne miary i my nie możemy przyjąć tej narracji, którą słyszymy od osób, które często wiedzą, jaka jest prawda, ale robią to specjalnie z względów politycznych, bo na przykład nie podoba im się, że katolicką Polską, mówiąc wprost, rządzi prawicowy rząd, który respektuje pewne wartości, wartości chrześcijańskie, który respektuje tradycje, które no, pewnego tradycyjnego modelu rodziny broni. To im się nie podoba, to ich kłuje w oczy i szukają tylko pretekstów, żeby ten rząd i cały kraj nasz kraj zaatakować. Tak trzeba tłumaczyć naszym cudzoziemskim sąsiadom czy partnerom.
Bo panowie również z tym się spotykają, na przykład jeżeli chodzi o kolegów europosłów z różnych krajów. No ja jako osoba w Parlamencie Europejskim była pytana, żeby merytorycznie wyjaśnić z argumentami europosłom zagranicznym, o co chodzi, punkt po punkcie, prawda, jeżeli chodzi o reformę KRS-u i czy jest to mniej lub bardziej upolityczniona struktura. To panowie, którzy są posłami do Parlamentu Europejskiego, na pewno przecież rozmawiają z Anglikami z grupy i z innymi delegacjami, prawda, więc tutaj trzeba naprawdę merytoryczne argumenty przedstawić i
Oczywiście, chociaż pamiętajmy, że Parlament Europejski no, siłą rzeczy składa się z polityków, a to spektrum polityczne w Parlamencie Europejskim, to informacja dla osób, które nie śledzą na co dzień obrad, jest wysunięte bardzo mocno na lewo w stosunku do naszego kraju.
tak.
Parlament Europejski jest dużo bardziej lewicowy niż polski Sejm, nawet wtedy, gdy rządziła u nas w Polsce lewica. No tutaj często mamy horrendalne wyniki głosowania. Na tej sesji, mijającej sesji, głosowano oczywistą poprawkę zmierzającą do stwierdzenia, że najczęściej prześladowaną grupą religijną na świecie są chrześcijanie. To była poprawka nasza, frakcji Europejskich Konserwatystów i Reformatorów. I ta poprawka niewielką, ale jednak niewielką większością została odrzucona. No tutaj naprawdę bardzo często, jeśli chodzi o takie kwestie, no można powiedzieć nieideologiczne, bo to, że chrześcijanie na całym świecie są prześladowani, choćby w Afryce, na Bliskim Wschodzie, to jest rzecz oczywista dla każdego, kto się interesuje polityką międzynarodową, ale tutaj większość w Parlamencie Europejskim, ta lewicowa czy wręcz lewacka większość ukształtowana po kolejnych wyborach, te fakty odrzuca.
To podobnie było w poprzednim parlamencie, kiedy przypomnę była sytuacja, że z naszej inicjatywy, gdy była kwestia rezolucji na temat prześladowania muzułmanów Ujgurów w Chinach, myśmy zgłosili jako Prawo i Sprawiedliwość, jako EKR poprawkę dotyczącą, żeby rozszerzyć to o chrześcijan w Chinach.
No tutaj są te rezolucje, prawda, jeszcze?
Tę poprawkę wówczas odrzucono. To jest taka dziwny brak wrażliwości w Parlamencie Europejskim, a gdy chodzi właśnie o kwestię chrześcijaństwa, chodzi o obronę chrześcijan.
No, w zeszłej kadencji była, prawda, rezolucja o chrześcijanach.
Nie, zgadzam się, tylko to jakby pokazuje, że gdy jest taka możliwość, to często jest konstruowana większość, która te poprawki w obronie chrześcijan odrzuca.
Także...
Podobnie jak zresztą, już nie tyle parlament, co w ogóle Unia Europejska, konkretnie konwent, który przygotował tak zwaną Konstytucję Europejską, nie chciał, żeby w preambule tej konstytucji były zapisy dotyczące tego, że chrześcijaństwo od początku towarzyszyło Europie, że Europę budowano na chrześcijańskich wartościach. To wtedy odrzucono.
I mam pytanie teraz do panów, ponieważ prowadząc obrady tutaj, po mojej prawej stronie, jako wiceprzewodniczący Europarlamentu, wiceprzewodniczący Europarlamentu, spotkali się panowie ze sprawą wynoszenia kwestii polskich na forum Parlamentu Europejskiego. To nie jest coś nowego, że ktoś teraz w tej kadencji powie sobie o donosie na Polskę, że rozmawiamy w Unii Europejskiej, w parlamencie na temat tego, co dotyczy Polski i powinno się zajmować gremium polskie na krajowym podwórku. Nie, no przecież politycy polscy Informowali na forum Europarlamentu. I teraz kiedy należy mówić, Pana zdaniem, o polskich sprawach na forum Europarlamentu, a kiedy należy zachowywać milczenie?
W sytuacji, w której są kraje, które chcą wykorzystać to, co głosi świadomie bądź nie opozycja, chcą ich wykorzystać, jak mawiał Lenin, jako takich użytecznych idiotów, prawda? Wychodzą kolejni posłowie z Polski, z Lewicy czy z Platformy Obywatelskiej i z taką emfazą krzyczą, że w Polsce dzieje się coś złego, to później polityk holenderski czy z jakiegoś innego kraju ze Skandynawii, który negocjuje z polskim premierem, może użyć tych argumentów. Może na przykład zacząć forsować dyrektywy, które i tak domagają się polscy opozycjoniści, żeby uzależniać przesłanie środków finansowych od przestrzegania tak zwanej praworządności, przy czym nikt nie jest w stanie zdefiniować, czym miała być ta praworządność, czy na Malcie, gdzie od 3 lat toczy się skandaliczna sprawa zabójstwa dziennikarskiej śledczej, w którą jest uwikłana żona premiera Muscata, lewicowego premiera, który od 3 lat tuszuje śledztwo. Czy tam jest praworządność, czy nie? Oczywiście ma to o tym decydować jakieś gremium lewicowo-liberalne, polityczne tutaj w Brukseli, w Strasburgu. Więc jeżeli pan mnie pyta, to uważam, że bardzo ważny jest kontekst. To, co robią dzisiaj politycy opozycji, którzy odreagowują kolejne porażki, wyliczył to świetnie pan przewodniczący Czarnecki, 6 porażek z rzędu w ciągu 6 lat. To jest nic innego jak dawanie pretekstów doświadczonym, sprawnym negocjatorom na zachodzie Europy, którzy później będą chcieli to wykorzystać, żeby przymusić polskiego premiera do jakichś ustępstw. I to jest bardzo, bardzo groźne. To jest działanie wprost przeciwko polskiej racji stanu.
Ja odpowiem na pana pytanie bardzo krótko. Są polskie spory i polskie sprawy, trzeba je rozstrzygać, ale w kraju, wyłącznie w kraju. A bo umiędzynarodawianie tego, eksportowanie tych sporów, które są częścią demokracji, one nie są niczym dziwnym, są oczywistością. Eksportowanie tego do instytucji międzynarodowych, do Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, jak to robili politycy Platformy, a do Parlamentu Europejskiego, czy gdziekolwiek, to jest tak naprawdę podnoszenie ręki na własny kraj, na własną ojczyznę i to jest, uwaga, dawanie amunicji do ręki wrogom Polski, wrogom Polski. A ja pamiętam taki artykuł Romana Dmowskiego z 1923 roku, po 100 latach jest on aktualny, tytuł artykułu Gdybym był wrogiem Polski. I on, Roman Dmowski wtedy pisał, że te kłótnie polityczne w Polsce to tak naprawdę jest woda na młyn wrogów naszego kraju. Przecież dzisiaj, a tutaj cytował Lenina pan przewodniczący Bielan o tych pożytecznych idiotach, przecież dzisiaj politycy lewicy, którzy teraz zgłaszają na tej sesji Lewicy z Polski, zgłaszają postulat, żeby zabrać Polsce fundusze unijne, przecież to będzie wykorzystane za tydzień, za miesiąc, za parę miesięcy na finiszu negocjacji o pieniądze dla Polski przez następne 7 lat. Co więcej, to będzie ostatni budżet unijny 2021-2027, gdzie Polska przez całe 7 lat będzie na plusie, bo w już nowym budżecie unijnym siedmioletnim, poczynając od roku 2028, Polska może nie od razu, może po roku, po dwóch, po trzech, ale będzie płatnikiem netto. Polska będzie więcej dawać w formie składki członkowskiej do kasy w Brukseli niż stamtąd brać. Czemu o tym mówię? Ponieważ teraz trzeba ponad podziałami, wszystkie ręce na pokład, rzucić wszystkie siły, aby ten budżet największy wynegocjować.
I jednym zdaniem rozmawiamy na temat konkluzji sesji plenarnej Parlamentu Europejskiego w Strasburgu. Też odbyła się debata poświęcona przeinaczaniu historii europejskiej oraz spraw dotyczących II wojny światowej. Czy należy te kwestie pozostawić historykom, czy politycy również mają jakieś zadanie?
My od lat powtarzaliśmy, że potrzebna jest polityka historyczna. Przypomnę, że to świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński rozpoczął taką nowoczesną politykę historyczną, budując Muzeum Powstania Warszawskiego w Warszawie, chociaż był wtedy krytykowany. Od lat protestowaliśmy wtedy, kiedy w Polsce znajdowały się środowiska, które starały się uczynić Polskę współodpowiedzialną za zbrodnie II wojny światowej, za zbrodnie Holokaustu. No i proszę, i widzimy w tej chwili, jak te środowiska, te publikacje, żeby wymienić choćby pana Grabowskiego, są wykorzystywane przez naszych oczywistych przeciwników, jak prezydent Putin, który właśnie zaczyna grać kartą antysemicką i w grudniu zaczął atakować Polskę jako kraj współodpowiedzialny za zbrodnie popełnione na Żydach. To później się przekłada oczywiście na już wielką politykę międzynarodową, choćby na nasze relacje z naszym najważniejszym sojusznikiem, ze Stanami Zjednoczonymi. Więc widzimy wprost, że rozmaite osoby w Polsce, które były odpowiedzialne za tak zwaną pedagogikę wstydu, czyli za ubieranie nas, Polaków, w rozmaite zbrodnie, które na nas były popełniane. Przecież Polska była jedną z największych ofiar II wojny światowej, zarówno w sensie ludzkim, jak i w sensie materialnym. To później jest wykorzystywane przez polityków, którzy naszemu krajowi, naszej ojczyźnie po prostu źle życzą.
Panie Przewodniczący.
A niemiecki pisarz Thomas Mann w swoim czasie pisał, że nie ma niepolityki, wszystko jest polityką. Polityka historyczna również. Dobrze, uwaga, dobrze, że Parlament Europejski stanął w obronie Polski de facto. Spory dotyczące praworządności w Polsce to są spory wewnątrz Unii. My tu mamy zupełnie inne zdanie niż nasi zachodni partnerzy, ale gdy chodzi o ten atak Rosji, tutaj, uwaga, udało się polskim władzom, udało się polskim europosłom, mówię o Prawie i Sprawiedliwości, spowodować, że w tej sprawie, oczywiście poza jakimś marginesem, ale generalnie Parlament Europejski w tej W tej wojnie, którą wypowiedziała nam na płaszczyźnie medialnej Rosja, Unia Europejska, Parlament Europejski stanął po stronie Polski.
I to jest miejsce Parlamentu Europejskiego, żeby o tym rozmawiać tutaj, tak?
To się udało i tutaj pan przewodniczący Bielan wspomniał prezydenta Kaczyńskiego. Prezydent Kaczyński w 2007 roku spowodował, że pani kanclerz Merkel, która wtedy, Niemcy miały wtedy prezydencję w Unii Europejskiej, ona chcąc nie chcąc musiała wystąpić w obronie Polski, interweniując na rzecz zniesienia embarga, rosyjskiego embarga na polskie mięso. To jest przykład wykorzystywania przez polskich polityków, którzy walczą o polską rację stanu, wykorzystywania instytucji Unii Europejskiej do naszych interesów. Ta debata w Parlamencie Europejskim w obronie Polski de facto przed atakiem Rosji była tego przykładem.
I była uzasadniona.
I była absolutnie uzasadniona.
Bardzo dziękuję za te odpowiedzi. Drodzy widzowie Telewizji Trwam, gośćmi w studiu posłowie Parlamentu Europejskiego, były wiceprzewodniczący tej instytucji Adam Bielan i również były wiceprzewodniczący Europarlamentu Ryszard Czarnecki, posłowie Parlamentu Europejskiego, Grupa Europejskich Konserwatystów i Reformatorów. Dziękuję za wspólną dyskusję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękuję za uwagę. Szanowni Państwo, do zobaczenia w kolejnym programie z Parlamentu Europejskiego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja, zawsze dziewica.